No to jedziemy z pierwszą większą rybką. Ale ciśnie. Albo leszczyk bardzo duży, albo bardzo mały karpik. Ale ciągnie. O, a teraz już nic nie ciągnie. Ale coś jest na kiju. Bo nie, to nie jest sam koszyk, tylko tyle, że osłabł. A. Co ja robię, co ja robię? Zapomniałem się. Co ja robię, co ja robię? Zapomniałem się. Uff. Malota, ale jest. Akurat właśnie składam wędkę. Stwierdziłem, że przechodzę na łapanie na grunt i jedzenie spalonej kiełby. Chodźmy na trawkę. Z wypinaczem oczywiście. Pozbędziemy się dziada. Tutaj jest w miarę. Ale maluszek. Z samego środka. Z samego środka, ale taki maluszek. Szybka akcja. Budzi, budzi i do domu. Hmm. To już nie jest wypuszczanie, to jest zarybianie. <coughs> Poszedł. A. No, ale chwila radości była. Wracamy do sprzątania. Dobra, muszę powiedzieć, że jest słabo. Od momentu tego karpika było jedno branie jakiejś drobnicy, które takie pik i koniec na prawą wędkę. Tutaj, gdzie nęciłem, rzuciłem ją. Na lewą zero zero nic, ale leżała w zaroślach, więc nie dziwię się. Wyzbierałem w międzyczasie wszystkie śmieci takie, które no, uważałem za, no, które nie mogą tu zostać. Czyli worki foliowe, trochę de, tych wieczek od puszek. Tu jest jeszcze i sporo puszek, ale one są już tak zardzewiałe, że je zostawiam. Niech one się rozkładają. Ewentualnie wykopię dołek i je zasypię. To, to jest żelazo, to pal licho. Wypalam te resztki ognia, ogniska, które tutaj były. Bo wszystkie kartony jakieś i papierki takie, które nadawały się do spalenia, złożyłem sobie na kupę i tutaj niech się swajczą.
Oczywiście nie jakieś tam papierki po batonach innych takich, bo te są w worku, w opisanym ciuchy sto dwadzieścia dwa, ale, ale jakieś takie yy, chusteczki, nie chusteczki. Już nie mówię, że te obsrane, bo to jest wyjątkowo nieprzyjemne nad wodą. To posprzątałem. Jeszcze tam zostały, ale podejrzane są, więc ich nie ruszam. Niech leżą. Przyjdzie deszcz, to, to niewiele z nich zostanie. No i co? No i, no i czekam. Czekam na te brania, a tutaj nic. I teraz są dwie opcje. Albo za jakiś czas zaczną się znowu branka, bo już po tym jakby porannym żerowaniu, wczesno porannym żerowaniu drobnicy i płotek, leszczyków niewiele zostało. One całkowicie odeszły gdzieś w krzaki i no nie, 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 nie biorą. Gdzieś, gdzie niegdzie czasem rzuci się jakiś szczupak czy coś tam, ale nie widać, żeby się ryba w ogóle spławiała wierzchem. Trochę się zastanawiam, czy nie zwinąć Majdanu i nie wziąć spinningu i po prostu sobie tak o, dla radochy nie porzucać tutaj. Jakimś drobnym może woblerkiem, coś takiego. No bo, ale tu jest tak dużo drobnicy, że jakby ta ryba żerowała, to powinna się tłuc cały czas, a tak naprawdę to rzuca się raz na piętnaście minut coś, może nawet na dwadzieścia i, i tyle w temacie. No dobra, teraz trochę częściej. Ale podobno to jest tak, że między siódmą a ósmą ta ryba zaczyna żerować. A mamy godzinę zignoruj, siódma pięćdziesiąt siedem. No nie wiem, co o tym sądzić. Nic się nie dzieje. Tutaj jedno ostrze yy, zdjąłem, zostawiłem jedno. Wystarczy w zupełności pojedyncze ostrze. Myślałem, że rewelacja będzie mieć yy, z dwóch stron nóż, ale nie, nie ma to większego sensu. Pojedynczy i ciach, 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 bez najmniejszego problemu. Bardzo fajnie czyści się yy, z trzcinowiska miejsce. Można wsadzić na tym, jak to nazwać, na sztycy od podbieraka w podwodę dosyć głęboko, wyciąć niżej, tak aby zrobić sobie miejsce na siatkę, na, na, na wsadzenie podbieraka, a nie tylko oczywiście to, co wystaje nad wodę. Ja tutaj tak właśnie zrobiłem na wprost, żeby pozbyć się tych wszystkich wystających mm, no, trzcinek, no i trochę tam, aby pod wodą te dwadzieścia centymetrów też było miejsca, aby bez problemu wkładać podbierak. Natomiast yy, zastanawiam się, czy nie dorobić do tego badziewia yy, drugiej osobnej sztycy takiej. Kupiłem kije trzymetrowe do wałków. Potrzebuję je do tarpa w sumie, do, do zadaszenia przy przyczepie, ale mam jeden w zapasie, więc spokojnie nadałoby się to. No trzeba było zabrać ze sobą, o, branko, ale to było chyba bardziej trącenie na prawą wędkę. No to drobnica gdzieś taka, która uzna, że może spróbuje się z tą kukurydzą i robakami i szarpnie, albo żyłkę uderzy, przepływająca ryba i tyle. No ale na razie cisza, spokój i relaks. Może by pływającą przynętę założyć, która uniesie nad dno. Nie wiem, co tutaj było, ale takie całkiem duże bańki idą spod wody, więc to raczej duża ryba, która idzie przy dnie i gdzieś tam żeruje i trąciła, yy, trąciła gdzieś jakiś metan czy coś, który się zebrał w glebie, bo bańki poszły całkiem zacne, ale nie w jednym miejscu, tylko tak jakby w linii. Chyba że to szczupak uderzył pod wodą i zrobił tą banieczkę, co się czasem przecież też zdarza. No, w każdym razie zastanawiam się, czy nie zrobić sobie na takiej sztycy. Jeden kij więcej do zabierania ze sobą do samochodu to nie problem go wrzucić, a przecież jak jadę na ryby samochodem, to tam zawsze jadę na takie łowiska, które po prostu wymagają bardziej przygotowania się nad wodą. A jak będę jeździł gdzieś rowerem, motorem czy z, na nogach, no to wiadomo, że biorę jedną wędkę, najprawdopodobniej bolonkę i idę, wybieram takie miejsce, żeby nie trzeba było tam za dużo działać, robić, aby można było wygodnie usiąść i bez tego. A nad Widawą, tam gdzie są chaszcze, to zawsze mogę sobie sierp w kielnie wsadzić i iść przygotować takie miejsce wcześniej. Nie w dniu, w którym zamierzam wędkować. Po prostu w formie spacerku. Ciekaw jestem, jak długo te ostrze wytrzyma, bo już widzę, że zaczęło rdzewieć. No ale z drugiej strony to nie jest jakiś ogromny wydatek, a nawet niech miałbym jedno ostrze na każdy wypad wędkarski złożyć, to i tak spoko może być. No i obiecywałem sobie wczoraj, że spróbuję dzisiaj łapać na metodę i na przypon taki typowo karpiowy z włosem, ale jakoś zabrakło mi chęci i ochoty. Jak zobaczyłem te swoje zestawy porobione ze skrętką, stwierdziłem, że w sumie są niezłe i po co to zmieniać.